Jak co jarmark od dwutysięcznego roku tradycją Święta Miasta jest uroczyste posiedzenie Rady Miejskiej połączone z wręczeniem statuetek Lęborskiego Lwa.
Chwalebnego księdza Jerzego Wyrzykowskiego z diecezji. W dniu poprzedzającym uroczystości odpustowe związane z patronem tego miasta, którego święty Jakub Apostoł został w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, a jego portret i podobizna znajdują się w sali rajców, organizujemy uroczyste spotkanie lub uroczystą sesję Rady Miejskiej i od dwutysięcznego roku podczas tej sesji przyznajemy wyróżnienie honorowe Rady Miejskiej Lęborski Lew.
Jedna z dwóch tegorocznych statuetek najwyższego wyróżnienia miasta Lęborka została nadana wybitnemu lęborskiemu artyście Krzysztofowi Grzesiakowi.
Pan Krzysztof Grzesiak uznawany jest przez krytyków sztuki za jednego z najciekawszych artystów, malarzy w kraju i Europie. Ukończył Gdańską Wyższą Szkołę Sztuk Plastycznych w pracowni malarstwa profesora Jacka Żuławskiego, później Romana Usarewicza. Uprawia olejne malarstwo sztalugowe, ikonopisarstwo i grafikę. Dzieła tego artysty towarzyszą nam dzisiaj podczas tej sesji. Jego prace znajdują się w muzeach, zbiorach prywatnych oraz galeriach polskich i zagranicznych. Ma na koncie około trzydzieści wystaw indywidualnych w kraju oraz kilkanaście ekspozycji grupowych za granicą, między innymi w Hiszpanii, Francji, Niemczech, Chile, Japonii.
W imieniu Krzysztofa Grzesiaka, który niestety nie mógł pojawić się na uroczystości, statuetkę odebrała żona Cecylia Grzesiak, która złożyła podziękowanie na ręce włodarzy za takie wyróżnienie.
Bardzo mi przykro, że to ja mam tutaj wypowiadać się na temat otrzymania tej nagrody Lęborskiego Lwa, którego chciałabym, żeby zaryczał, no nie ryczy jeszcze. Może kiedyś przyjdzie taka chwila, że zaryczy. Co mogę powiedzieć? Jest mi bardzo miło, a bo to w imieniu męża te podziękowania składałam, że zauważono męża w tym mieście, dostrzeżono jego działalność wieloletnią, bo od siedemdziesiątego siódmego roku raczej pracuje bezinteresownie w wielu wypadkach, czy prowadzenie enklaw, czy wymyślanie tych dziań, czy muzykalia, czy inne rzeczy, czy to jego te tomiki, które dzisiaj wspomniano, to bardzo często odbywa się, to tylko my wydajemy, bądź domowym sposobem, <laughs> bądź jak nas stać było, wydrukowaliśmy. No, jest to ważna taka część jego bycia na tym padole ziemskim. I cóż, mogę powiedzieć wszystkim, którzy go wytypowali, zatwierdzili, przyznali, dziękuję.
Drugi honorowy lew został przyznany prezesowi Lęborskiego Stowarzyszenia Opieki Paliatywnej Edmundowi Głąbiewskiemu.
Witam wszystkich serdecznie. Uchwala się, co następuje. Przyznaje się wyróżnienie honorowe Rady Miejskiej w Lęborku, Lęborski Lew, dla pana Edmunda Głąbiewskiego. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Lęborka. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia.
Pan Edmund Głąbiewski z zawodu radca prawny, mieszkaniec Lęborka od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewiąty do dwa tysiące pierwszego pełnił funkcję wojewody pomorskiego w ramach reformy samorządu terytorialnego. Uczestniczył w tworzeniu podwalin pod funkcjonowanie nowych rozwiązań organizacyjno-prawnych w nowo utworzonym województwie pomorskim, w tym związanych z pomocą społeczną.
Nominowany był wzruszony i zaszczycony, jednak nie przyjął honorowego wyróżnienia. Podziękował mieszkańcom Lęborka oraz członkom kapituły Lęborskiego Lwa, powodując tym gromkie oklaski i niemałe zamieszanie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Członkowie Kapituły, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Dziękuję bardzo za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Chciałbym oświadczyć, że naprawdę bardzo miłym zaskoczeniem dla mnie była informacja o otrzymaniu nominacji do tegorocznej Nagrody Lęborskiego Lwa. Wyróżnienie jest to dla mnie olbrzymim zaszczytem. Dziękuję mieszkańcom Lęborka za fakt zgłoszenia mojej osoby, kapitule za nominację, a także wielu radnym obecnym na tej sesji za ich życzliwość. Chcę przy tym podkreślić, że zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym, a także w działalności społecznej starałem się unikać sytuacji dwuznacznych. Dlatego też w dniu dzisiejszym, stojąc w tym miejscu, nie mogłem pominąć milczeniem faktu, że mimo nominacji do tej nagrody przez kapitułę, podczas głosowania na sesji część radnych nie udzieliła poparcia mojej kandydaturze. Moje milczenie w tej sprawie byłoby bowiem wyrazem braku odwagi do tego, by nawet w tak uroczystym momencie stanąć w prawdzie. W moim odczuciu wyróżnienie to nie powinno jednak być uzależnione od tych czy innych przymiotów leżących poza sferą regulaminową. A z tego, co wiadomo mi jest, ci radni, którzy odmówili poparcia dla mojej kandydatury, uzasadniali to tym, że jestem czynnym politykiem. W moim odczuciu wyróżnienie to winno być uzależnione wyłącznie od indywidualnego dorobku nominowanego. A zgłoszono mnie, a następnie nominowano do tej nagrody nie za działalność polityczną, której się notabene nie mam powodu wstydzić, ale za mój pewien dorobek w działalności społecznej na rzecz mieszkańców naszego miasta. W tym przede wszystkim za działalność jako współzałożyciela i przez wiele lat prezesa zarządu Stowarzyszenia Hospicjum Świętego Franciszka z Asyżu w Lęborku.
Placówce, jak czas pokazał, bardzo potrzebnej zarówno chorym, jak i, i mieszkańcom, ich rodzinom. Choroba nie zna bowiem granic, kolorów skóry czy barw partyjnych. Dotyka także ludzi bez względu na ich płeć, zawód czy poglądy polityczne. Osoby pracujące i pomagające jako wolontariusze w hospicjum to ludzie oddani bez reszty chorym. Nie interesuje ich, komu pomagają, chcą jedynie ulżyć w bólu i cierpieniu pacjentom. Proszę pozwolić więc, że z tego miejsca podziękuję wszystkim zaangażowanym w sprawę Lęborskiego Hospicjum, bez których placówka ta by nie powstała ani nie mogła obecnie funkcjonować. Serdecznie gratuluję przyznania tej nagrody panu Krzysztofowi Grzesiakowi, osobie w naszym mieście znanej i szanowanej. Jestem głęboko przekonany, że Nagroda Lęborskiego Lwa powinna łączyć wszystkich mieszkańców naszego miasta, również lokalnych polityków. Dlatego sytuacja, w której część radnych nie udzieliła poparcia dla tej nominacji kapituły, jest dla mnie nie do przyjęcia. Z tego też powodu, dziękując kapitule za nominację, zmuszony jestem do odmowy przyjęcia tego wyróżnienia.
Odmowy przyjęcia statuetki nikt się nie spodziewał. Uroczystość błyskawicznie dobiegła końca, jednakże odmówienie przyjęcia nie oznacza, że nagrodzony statuetki Lęborskiego Lwa nie otrzyma.
Procedura wyróżnienia jest tak opracowana, że kapituła, którą stanowi jedenaście członków Rady Miejskiej, rekomenduje Radzie Miejskiej osoby, które mogą być wyróżnione poprzez nadanie statuetki Lęborski Lew. Podczas następnej sesji Rada Miejska nie ma innej możliwości, to wynika z przepisów prawa, musi być w tej sprawie podjęta uchwała. Uchwała nie może być głosowana przez aklamację, ani w sposób niejawny, tylko w sposób jawny. Niejawność podejmowania uchwał przewiduje ustawa i Rada przegłosowała takie wyróżnienie, oczywiście nie przy pełnym, przy pełnej akceptacji, bo były głosy i za, i przeciw, i wstrzymujące, ale wyróżnienie zostało, uchwała została wprowadzona, mówiąc językiem prawniczym, do obrotu prawnego, czyli ta osoba zgodnie z prawem została wyróżniona. To po raz pierwszy taka sytuacja, że osoba odmawia przyjęcia tego wyróżnienia, choć to nic nie zmienia, bo uchwała jest podjęta i uchwała jest w obiegu prawnym i nie można jej, Rada by musiała teraz przegłosować unieważnienie tej uchwały i wycofać ją z obiegu prawnego. Także fakt, że pan Edmund Głąbiewski odmówił przyjęcia tego wyróżnienia, nie, z-, nie pozbawia go tego tytułu, jakim jest honorowe wyróżnienie Lęborski Lew.